Siemanko, cześć Wam. Witamy na kolejnym odcinku Wilczego Szlaku.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj załatwiamy sprawę honorową. Jeżeli cofnęlibyście się na kanale na deszczową wspinaczkę, taki film, byliśmy na Pillarze zeszłej jesieni, był deszcz, był wiatr, nie udało się go zdobyć. Dziś mamy piękną pogodę, który jest 26 marzec. Robimy kolejną próbę ataku, 27.
27.
Próba ataku na Pillar. Podjechaliśmy z innej strony na parking. Kod pocztowy wrzucę pod filmem. Przepiękne miejsce, w ogóle zaraz Wam pokażę okolice. Zostawiamy auto, mamy jakieś godzinkę, godzinkę 40 pod Pillar i tam spróbujemy się wspiąć. Zostańcie z nami, lecimy. Jeszcze piwo wypijemy. Chciałbym uspokoić wszystkich widzów, którzy ostatnio domagali się, między innymi na live'ie, odcinków bushcraftowych. Już niedługo będę ruszał nocować gdzieś na dziko, tak jak lubicie, z jakąś niesamowitą historią. Mam już parę pomysłów. Jest robota dla Wiedźmina do zrobienia. Ale Pillar Rock to jest sprawa honorowa. Po prostu musimy go zdobyć. Dzisiaj są idealne warunki. Nie ma wiatru, jest sucho. Mam nadzieję, że dziś będzie ten dzień, kiedy staniemy na szczycie. Jessica ma już chyba trzecie podejście, ja drugie do tej skały. I naprawdę ja mam zamiar dzisiaj po prostu zrobić wszystko, nie odpuścić, żeby się tam znaleźć. Czy nam umiejętności pozwolą, zobaczymy. Mam nadzieję. A już niedługo spodziewajcie się bushcraftowego odcinka w nawiedzonym miejscu, ponieważ, tak jak powiedziałem, mam świetną miejscówkę na oku i będę się tam wybierał.
Też.
Z parkingu do miejsca startu pod Pillarem jest jakieś godzina 40 marszu, ale bardzo łatwą drogą, nieuczęszczaną drogą do starego schroniska.
Jesteśmy już blisko, widzimy już nasz dzisiejszy cel. Zaraz Wam go pokażę, tylko w tej chwili jest mocno pod słońce, więc dosłownie za moment. Widzimy już pillar, ten właściwy, na którym byliśmy w zeszłym roku, w deszczu i wietrze. Ale to nie było trudne. Wyzwaniem jest Pillar Rock, czyli taka skała, która jest wrośnięta w masyw tego właściwego pilara. Ona jest trochę niższa, ma 700 tam chyba 50 metrów, ale na tą skałę trzeba się wspinać. A później zjechać z niej na linię i mam nadzieję, że dzisiaj Wam to pokażemy.
Tylko drona nie mamy.
Żółwik. Nie mamy drona, bo się ostatnio na Honisterze uszkodził, ale mamy kamerki, więc będziemy kręcić z pierwszej osoby. Zaraz Wam pokażemy, jak wygląda góra. Zobaczcie, jak silny wiatr musiał tutaj kiedyś wiać, jak potężne drzewo zostało powalone. Masakra. Jest ogromne. Jessie, podejdź do tego pnia, tak żeby widzowie mieli porównanie, jak to drzewo jest ogromne. Zobaczcie. <laughs> Jessica prezentuje. No, niesamowita siła. A tu po prawej, nie wiem, czy to widać, jeszcze spróbuję znaleźć lepsze ujęcie, bo jest pod słońce. Widzimy pilara i po lewej stronie, o tam, Pillar Rock, gdzie chcemy się dzisiaj znaleźć. Spróbuję Wam to zaraz pokazać jeszcze z lepszego ujęcia. Ale pogodę mamy po prostu petarda.
Patrz, jakie tam.
Tak, o kurczę, następne drzewo powalone. Jessie zauważyła, zaraz to zobaczymy. To nie wyłączam kamery.
Nie złą choinkę tutaj, wiesz.
No, jakbyście potrzebowali choinki na święta, to tu leżą takie dwie. Można podjechać i zabrać. Zobaczcie.
Czy ja nie mogę. Ej, patrz, jaki to jest w ogóle, jaki to jest w ogóle olbrzym.
Masakra.
No kurde, czekaj, ja ci stanę może zademonstrować, ale ja nie mogę, nie?
Niesamowite. Jakie korzenie mają te drzewa. Zobaczcie, jedno, drugie. Ależ tu musiało wiać. Jesteśmy przy tak zwanym Middle Bridge. I teraz mogę Wam tutaj pokazać kawałeczek przed nami masyw Pilara. Tam na wprost, a Pillar Rock to ta skała po lewej stronie. Teraz ją widać dokładnie, z tym, że musimy ją jeszcze obejść troszeczkę i od lewej strony podejść. I tam będzie już wspinaczka. Ależ tu jest pięknie, zobaczcie. Tak właśnie rozmawialiśmy, że trochę to wygląda gdzieś jak w Kanadzie. Brakuje tylko niedźwiedzia, który wyjdzie na brzeg i będzie łowił tutaj ryby. Przepięknie.
Te krajobrazy. Wow, zobacz z tej strony. To jest epickie, ludzie. Cudnie. Jaka czysta woda. Rewelacja. Jesteśmy już bardzo, bardzo blisko.
Kominem trzeba tam wejść.
Przed nami Pillar Rock, gdzie po prostu musimy dzisiaj stanąć. Widzimy już półkę, na której byliśmy w zeszłym roku w czasie deszczu. I tam kawałeczek dalej podeszliśmy. Byliśmy gdzieś w połowie wysokości samej skały. Ale dzisiaj mamy nadzieję zdobyć ją. Po prostu dziś jest ten dzień. Jeśli nam się dziś nie uda, to znaczy jesteśmy cięcy. Dotarliśmy do miejsca, które według nawigacji wskazywało nam podejście na pillar od tej strony, ale niestety wygląda to tak, jak teraz widzicie. Ten młody las po prostu, nawet jeżeli kiedyś była tutaj ścieżka, to wszystko jest zarośnięte, nie da się podejść. Musimy się kawałeczek wrócić tą drogą, którą przyszliśmy i szukać jakiejś drogi po prostu na jak najkrótszej przez ten las, żeby się przebić na pillar. No, zeszło nam trochę więcej czasu niż myśleliśmy. Jest przepięknie, jest przecudownie. Spędzamy bardzo fajny czas, ale zegar tyka nieubłaganie, a chcemy na ten pillar naprawdę dzisiaj wejść, więc zrobiliśmy sobie krótki postój i już ruszamy dalej. Dobra, chyba mamy przejście przez las. Znaleźliśmy słupek ze strzałką. Ścieżka wygląda zachęcająco. Up to Valley Ridge. Dobra, idziemy, no nie mamy innego wyjścia. Pillar jest nad nami. Wbijamy. Właśnie wyszliśmy z lasu na krawędź skał. Ciężkie było podejście, ale jesteśmy po drugiej stronie. Zobaczcie, jakie widoki. Przepiękna pogoda. Trochę chmur się pojawiło. No i gdzieś tutaj zaraz powinien nam się wyłonić nasz cel. W tej chwili go nie widać. Jest za tymi skałami pillar, ale jesteśmy już naprawdę bardzo, ale to bardzo blisko. Wspinamy się właśnie po takim bardzo stromym osuwisku. Jesteśmy coraz wyżej, zobaczcie, jakie widoki. Nie jest lekko, nie jest lekko, ale jest cudownie. Ja to po prostu uwielbiam. Jessie, uśmiech, taki energia, wiesz, jesteś teraz, dajesz.
Zrobiliśmy mordercze podejście. Jesteśmy po raz kolejny blisko szczytu pilara właściwego, na którego w sumie nie chcieliśmy wchodzić, ale chyba znowu będziemy musieli, bo pomyliły nam się ścieżki. Znaczy w sumie no pomyliły. No, tu nie ma nawet ścieżek, po prostu wytyczyliśmy zupełnie nowy szlak.
To nie jest nawet ścieżka.
<laughs> Łapiemy teraz siły. Dobrze, że pogoda dopisała. No gdzieś tutaj jest nasz cel, ale żeby go zobaczyć, musimy wejść tam na górę i się rozejrzeć. Jest po prostu cudownie, ale lecimy już na pysk. <laughs> Tak jak wam już mówiłem, wdrapaliśmy się na pilara właściwego, tak jak w zeszłym roku. I teraz będziemy schodzić w dół. Tam, to co widzicie, ta głowa, to Pillar Rock. Oczywiście jesteśmy teraz powyżej, więc musimy zejść tam do podnóża trasy i zaraz zrobimy sobie odpoczynek, bo jesteśmy naprawdę mega wykończeni i będziemy się wspinać.
Jeszcze słońce świeci, nie?
Ale jesteśmy u celu.
Super. <laughs> Jak będziemy przy tym takim tym, to
Pillar Rock. Jesteśmy gotowi do wymarszu. Podejście numer 2. Pillar Rock. Jessica i Robert. Wilczy szlak, lecimy. Jak się czujesz na siłach?
To trochę się zregenerowałam.
Ja też. Up to you.
Poczekaj, bo ja też idę za tobą, wiesz?
No wiem, wiem. I to było tutaj teraz.
Poczekaj, bo cię muszę asekurować. Daj mi wejść.
Wiesz co, zdejmij ją, ja tutaj sobie poradzę. Albo daj mi trochę luzu jeszcze. Dzisiaj to jest bułka z masłem, jak jest sucho.
Czekaj, bo wiesz co, bo mi się lina skończyła.
Dobra, ja już jestem, taka wystarczy.
Poczekaj, bo ja cię muszę asekurować tam. Daj mi wejść. I zaczepimy znów o ten, dobra? Zaczep tam. Here we go again.
Teraz tutaj, nie? Tu.
No, musimy wejść na
Tam. Dobra. Ja już tam włażę. Są fajne uchwyty na ręce, jak będziesz szła tu, tu. Zaraz gdzieś tu zabezpieczę. Wejdę jeszcze kawałeczek, powiedz mi, ile jeszcze liny mam.
No.
Tutaj ostatnio utknęliśmy.
No, tam.
Myślę, czy tu iść, czy tu. Tu chyba, nie?
Tu musimy iść.
Tu, przez tą dziurę. Dobra, to ja tutaj dam zabezpieczenie.
A mam na prosto na siebie?
No, dobra.
No.
Czekaj, czekaj, daj mi sekundkę. Jeszcze wejdę ten metr, starczy liny. I zrobię jeszcze jedno stanowisko i będę na ciebie czekał.
Dobra. O kurde. Poczekaj, teraz myślę, jak to zabezpieczyć. Tu. Dobra. Ale widoki. Masakra. <laughs> Widzę nasz plecak tam. Jesteś. Ale fajnie, ale mi się podoba. Tu jest komin. Tak. Zaczekaj, tu gdzieś muszę zrobić stanowisko. Potem mi oddasz trochę sprzętu, nie? Tak. Tak. I tak. Dobra.
A mam naprostować na siebie?
No, a ja?
No. Tylko nie ciągaj. Wchodzisz w to?
Skoro? No pewnie. No pewnie.
No dobra, ja cię będę tutaj asekurować. Cały czas zapinaj po prostu rzeczy.
Tu musisz przeciągnąć linę.
Co jakiś czas po prostu zabezpieczaj, nie?
No, tu są chwyty, pamiętaj, że jak będziesz wchodziła.
Wiem.
Nie patrz w dół, tylko się zabezpieczaj.
Skarbie, ja wiem.
Kogo ja uczę? Ty to jesteś profesorem.
To się tak...
O, taką tu mamy półeczkę, słuchaj. Zajebistą, tu możesz odpocząć. Super, kochanie. Nic się nie bój, trzymam cię.
Teraz gdzie? Tu, żeby
Tutaj masz taki jakby szpic, taki trójkąt. Na ten trójkąt stań. O, tam. Przejdź obiema nogami, teraz krok na tą skałę ten.
<laughs> Jasne.
Spokojnie, tu się trzymaj trawy.
Trzymaj się trawy.
O, no i jesteś. Gitara. Dobra, ja odepnę ten kubek. No spoko, tu jest już tak w sumie łatwo, że nie musisz nawet za bardzo, bo ja tutaj mam... Tam było trudniejsze, jak wchodziliśmy przed chwilą. <laughs> Jak szukaliśmy pilara. Ta, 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 da, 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 ta, da, da. Odpinaj ty dziadostwo i chodź. <laughs> No. Hey! Hey, baby!
I wanna know.
Will you be my girl?
Yeah. Hey, hey, baby.
Hu! Ha! Ale jakie tu echo jest, to w ogóle masakra.
Oh.
Kochanie, zrobiliśmy to, nie? Tam już widzę kopiec. <laughs>
Kurwa.
3, 2, 1.
Zgadnijcie, gdzie jesteśmy?
<laughs> Jej!
Jesteśmy na Pillar Rocku.
Piwo się wszystko wylewa.
Kurwa.
Hey, baby!
Baby.
Ha!
Ha! Patrzcie na to.
Zrobiliśmy to! Kurde, zrobiliśmy to! Okręć się rzesa dookoła. <laughs>
Weszliśmy na Pillar Rocka. Tu, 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 tu.
Pokaż im jeszcze te przepaści, tam podejdź bliżej, tylko mi nie spadnij. <laughs>
Hey, baby.
Hey, hey, baby!
Hey, hey, baby. Ooh, ah, I wanna know if you be my girl.
Ah, I wanna know if you be my girl.
Dobra. Emocje trochę opanowane. Udało nam się to zrobić. To było ważne, nie? Jak się poznaliśmy z Jessicą, to ona przyjechała na Pillar, była umówiona z kimś przypadkowym, żeby to zrobić. On zawiódł, wtedy nie przyjechał. Później byliśmy jesienią, była kiepska pogoda, tak jak mogliście zobaczyć, nie udało się. No i w końcu dzisiaj jest. Teraz jeszcze czeka nas tylko zjazd. Są tam takie pętle, zaraz wam je pokażę, które są tutaj na stałe. Do tych pętli zamocujemy naszą linę. Tą niebieską i zjedziemy na dół. Oczywiście odpalę kamerę. Jessica też, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Ale to już sama przyjemność. No i będziemy schodzić w kierunku samochodu. Naprawdę rewelacja. Rewelacja. Jeżeli ktokolwiek ma okazję się powspinać i nie boi się wysokości, to polecamy. Nie jest to aż takie trudne. Jedyny myk to tylko lęk wysokości, nie?
No.
Przełamać strach i wtedy
Bo jest, no, taki very exposed.
tak jest. Dobra, bierzemy się za zjazd, bo zaczyna nam się zmierzchać.
Jest, leci, no.
Nagrywa?
Nagrywa. Mam nadzieję, że nie jest poskręcana, skarbie.
Dobrze mam, nie?
Tak, no. Jakby tam trzymał.
Nagrywam?
Tak, czekaj, ja cię nie nagrywam, ale czekaj. Czekaj chwilę.
Karta full chyba ci piszczy.
Chyba nie nagram cię. Wyłączyłam się. Przykro mi. Pilnuj tylko, żeby trzymać to, nawet jakbyś skoczył, to żebyś trzymał to. Sięga lina?
Sięga. Jestem! Ja już jestem! Co? Ta! Zaczekaj, ja się tylko odepnę. Jeszcze nie jedź. Dobra, jestem odpięty. Elegancko. Już prawie jesteś. Będzie taka... Brawo, kochani.
Sorry.
A tam komuś w twarz.
Tośka.
Ej, wyłączoną mam, nie?
No, ty tak. A ja?
No, ale całkiem wyłączona?
Całkiem. A ja?
No, to sama się wyłącza.
Nagrywa się?
Twoja się nagrywa.
No i dobrze.
Kurde, czemu tego mi wypadło <laughs> jak przy zjeździe?
Musisz czasem czyścić karty. <laughs>
Wiem, bo to z ostatniego jeszcze wypadły mi zostały tak raz styknie.
No,
Przecież nie będę tyle nagrywać.
a jednak. Teraz masz fajną fotkę. Czy ujęcie kręcę. Dobra, wróciliśmy do punktu wyjścia. Brawo. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Spójrzcie tam za nami. Właśnie po tym zeszliśmy na dół, nie?
Nie wiem, czy widać.
Chyba widać. Nie wiem, nie ma ścieżki tak naprawdę takiej dobrej, żeby zejść z Pillara. Ja nie widziałem. Schodzimy po prostu.
Ale mówił, że jest. <laughs>
Schodzimy bezdrożami. Jesteśmy poobcierani, spoceni, brudni, ale na maksa zadowoleni. Zaraz wam pokażę, ile nam jeszcze zostało do zejścia i tam już widać drogę, która nas zaprowadzi na parking. No te parę kilometrów marszu jeszcze, ale to już będzie bułka z masłem. Już wam pokazuję nasze zejście. O, tam się jeszcze musimy dostać w dół, gdzie widać drzewka i drogę.
A to się tak wydaje, bo tam jest spad w dół.
No.
A oprócz tego spadu jeszcze trzeba przejść przez las.
Przez las. No mam nadzieję, że znajdziemy ścieżkę. Będzie dobrze. No a za nami majestatyczny Pillar Rock.